Siemaneczko, kochani.
Cześć! O, proszę. Witamy Was dzisiaj w nowym odcinku. Jestem z Pawłem. Czy Ty byłeś u mnie jako gość sam na kanale? Chyba nie, chyba byłeś tylko w ogólnym filmie.
Chyba nie.
No i dzisiaj...
We vlogmasach mogliście mnie widzieć pewnie.
A, to tak, to też zapraszamy. No i słuchajcie, dzisiaj przychodzimy z długo wyczekiwanym filmem, czyli challenge'em lumpeksowym i nigdy nie było wersji męskiej. Także to było utrudnienie.
No w sumie nie. Czyli jestem pierwszy.
Pierwszy. Tutaj mamy też problemy inne, trzeba ustawienia, ponieważ jest duża różnica wzrostu.
Uuu.
Paweł jest wysoki, także <laughs> nigdy nie było tutaj takich ustawień, ale słuchajcie, ja jestem bardzo ciekawa, dlatego że jednak babka babce jakoś tak wiecie, mniej więcej umie rozmiary gdzieś tam, a jestem ciekawa, czy facet też potrafi roz- z rozmiarem trafić.
Tak, ja tutaj trochę kucam, więc jakby no.
Tutaj Paweł, zobaczymy, nie no, jestem bardzo ciekawa, ale Paweł zdradził mi, że kupił mi rozmiar spodni trzydzieści cztery.
Wątpisz w moje zdolności stylizacyjne?
Także w sumie bardzo miłe, ponieważ y, mógł kupić czterdzieści sześć na przykład.
No bo ty jesteś taka chudzieńka, więc jakby stwierdziłem, że wejdziesz.
Zobaczymy. E, także ja jestem bardzo ciekawa. Mieliśmy budżet sto złotych. Potem...
Za małe, dużo, dużo za małe.
Ale to dlatego, że potem zobaczycie w dalszej części filmu, bo my teraz nagrywamy na odwrót wszystko. E, byliśmy już...
Nie zdradzaj.
Zdradzam tutaj, ja jestem szczera, nie baba. E, Wcześniej byliśmy w lumpeksach już i po prostu stwierdziłam, że idziemy na dostawę, żeby te stylizacje były fajniejsze, żebyśmy mieli większy wybór, no i po prostu było drogo, nie?
Kocham.
Jestem ciekawa, jak wyszło, bo my nawzajem nie widzieliśmy stylizacji. Ja już później po drodze stwierdziłam, że zrobiłam lekkie faux pas, bo połączyłam dwie rzeczy, których normalnie bym nie połączyła, ale tak się podjarałam, także zaraz wszystko zobaczycie, będziemy mierzyć i oglądać.
Nie, totalnie nie.
I zawsze w tym filmie, jak widziałeś u mnie, to było tak, że jedna stylizacja była u mnie, druga była u drugiej osoby, ale dzisiaj, żeby było ciekawiej, u mnie będą dwie stylizacje, obie, czyli ta moja i Pawła, a na Pawła kanale będzie specjalny film i proszę teraz zareklamować, co to będzie.
Otóż ja wymyśliłem Asi super zadanie, ponieważ e, Asia była osobą, która zmusiła mnie do założenia TikToka praktycznie i właśnie z Asią miałem swoje pierwsze crazy filmiki.
TikTokersy.
Dlatego stwierdziłem, że to będzie idealna osoba do tego zadania. A że oprócz Asi z nikim innym nie byłem nigdy w życiu w lumpeksie, to stwierdziłem, że e, dam jej takie crazy zadanie, żeby wybrała mi trzy outfity takie typowo TikTokowe właśnie w lumpeksie.
Vloger się szykuje. A to jest ten lumpeks. Dziś nowy towar. <laughs> Ale tak się nie nazywa.
No, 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 no. <laughs>
Jest na Targowej. O, i się nazywa się Alfa, także wchodzimy tutaj.
Zacznę od dodatków, bo Asia lubi takie pierdołki. Patrzcie, Donna Karan. Już chyba mam outfit dla Asi, brakuje mi tylko tej kurtki, jednak no niestety poza budżetem, który ustaliliśmy. Zostało mi jeszcze jakieś dziesięć złotych i nie wiem, na co je spożytkować. Może wezmę takiegoś Szalik albo coś.
Ja stwierdziłam, że nie będę mówić w lumpeksie, ponieważ pani się na mnie ciągle patrzyła, ale znalazłam przepiękną marynarkę, która mi tak wpadła w oko oraz tą kurtkę. Jak ją zobaczyłam, oszalałam. Idealnie w moim stylu, kosztowała czterdzieści sześć złotych i miałam nadzieję, że Paweł mi ją wybierze, więc ją zostawiłam. Poszłam dalej szukać jakichś męskich rzeczy i naprawdę wybór był ogromny w dostawę, ale ja wiedziałam konkretnie, czego szukam, także zajęło mi to chwilę. Podoba mi się ta bluza, ale miała plamę, także ją również zostawiłam. I na koniec chciałam wziąć taką nerkę czarną, klasyczną, ale nie starczyło mi niestety budżetu. Ja już ruszyłam przed lumpeks i nie mogłam za wiele nagrywać, ponieważ pani tak się na mnie patrzyła cały czas non stop. Także w ogóle jakbym chciała tam zrobić zakupy normalnie, to bym była skrępowana, ale tyle rzeczy mi się podobało. Zresztą wam nakręciłam przed chwilą. E, już nawet nie chciałam reszty kręcić, ale szybko wpadłam na damski i tyle bym kupiła rzeczy, że nie ma trudnego wyboru moim zdaniem Paweł, ale jestem ciekawa, co wybierze. I uwaga, zrobiłam małe oszustwo, bo nie mogłam się zdecydować i tak nie wzięłam nerki, jak widzieliście, i kupiłam za sto osiem złotych. I w ogóle jak przyszłam do kasy, już pani skasowała, to ja się zorientowałam, że ja tak naprawdę nie wiem, czy ja te osiem złotych mam, bo stówkę miałam na pewno, ale udało mi się uzbierać, także małe oszustwo, ale przynajmniej będzie pełna stylizacja. No a dzisiaj było naprawdę dosyć drogo, bo jest dostawa, także ładne rzeczy, ale po prostu w wysokiej cenie. Co ciężkie?
Strasznie ciężko znaleźć jest cały outfit w tym budżecie, bo zabrakło mi jakieś trzydzieści złotych na kurtkę.
Mi zabrakło y, dwadzieścia coś, więc odłożyłam nerkę, ale oszukałam i wydałam o osiem złotych więcej.
No to mi sześć zostało, a tak to by mi, to bym wydał, no nie wiem, z dwie dychy więcej maksymalnie.
Och, mała przerwa w nagrywaniu. <laughs> W ogóle kręcimy też dzisiaj do Pawła film, także zaraz będziemy naprzemiennie kręcić. No dobra, to jesteśmy już z powrotem, wróciliśmy. <laughs>
Długo nas nie było, jakieś trzy minuty. Ja chcę być pierwszy. Ja chcę najpierw e, pokazać ci stylizację.
Dobrze. Jesteś gościem, to decydujesz. Okej, to pokażę.
Czy jesteś gotowa?
Tak.
E, ja trochę przy wyborze sugerowałem się bardziej tym, co mi się podoba i co ja bym w sumie założył teoretycznie będąc laską chyba.
Dobrze. <laughs> Okej.
E, plus sugerowałem się też trochę tym, co widzę w sieciówkach, w sensie na manekinach damskich.
Mhm.
Więc mam nadzieję, że y, spodoba ci się ten zestaw.
Dobra.
Zacznijmy od góry. Znalazłem taki super ekstra...
Okej, to musisz tą torbę, bo to będzie strasznie szeleściło. Musisz po, po kolei wszystko wyciągać, bo będzie tak głośno.
No dobra.
O, ładny, podoba mi się.
Kaszkiet to berecik. I najlepsze jest to, że e, pamiętam dokładnie ten kaszkiet. On jest z H and M-u, tak? I jak byłem na kontrakcie w Chinach, to moja znajoma właśnie strasznie polowała na ten kaszkiet, bo on wtedy wyszedł i no wygląda na całkiem niezły, tu w ogóle nie jest zarysowany, ma taki ala skórzany daszek, tylko trochę oblazł, no ale to sobie tym możesz ten...
O. Jest w super stanie, tylko trochę oblazł, ale to... A ile kosztował?
osiem złotych. Z tego co pamiętam, tak, osiem złotych, więc jakby super, bo kosztował siedemdziesiąt w sklepie, więc...
osiem złotych. Dobra cena. Okej.
Mam dla ciebie taki czarny golf. Yy, szczerze mówiąc, totalnie nie patrzyłem na rozmiary, jeśli chodzi o górę, tylko zerknąłem na spodnie, bo stwierdziłem, że no jakby wejdziesz i tak, bo jesteś chudziutka.
Okej.
Yy, mam taki czarny, klasyczny golf, cieniutki, więc wydaje mi się, że będzie spoko.
Uuu, jaka to firma, jaki rozmiar? Sprawdźmy to.
Nie wiem jaki rozmiar, nie wiem jaka firma, po prostu stwierdziłem, że całkiem mi się podoba, więc okej. Termo, roki, koki jakieś.
Termo. Primark.
O, z Primarka M.
M K dwadzieścia trzy złote.
I na to chciałem, żebyś założyła taki sweter.
Paweł? Uuu.
On jest z e, Naked, a wiem, że ty nosisz czasem ubrania z Naked.
No proszę.
I on jest taki trochę krótszy, ale jest taki oversize'owy.
Tak. Faj, o, fajny, podoba mi się.
I podobało mi się dwadzieścia trzy złote chyba też.
Kosztował ile? Jakie, o co tu chodzi? dwadzieścia trzy złote golf z Primarka i dwadzieścia trzy złote sweter z Naked. Kto to wycenia?
Taki, taki lumpek mi wybrałaś.
Rozmiar X S.
Tak, ale jakby jest duży, więc no patrzcie, ja bym w niego wszedł, więc jakby ty tym bardziej.
Mhm.
E, I podobało mi się to, że ma taki właśnie dekolt w serek, dłuższy.
Tak.
I to będzie fajnie wyglądało na ten golf, moim zdaniem.
Mhm, też mi się tak wydaje, bardzo ładne.
E, nie znalazłem żadnej biżuterii, a fajnie by było, jakbyś miał jakieś łańcuszki, ale to whatever.
No, zresztą budżet też już nam na to nie pozwalał.
No nie, i znalazłem takie spodnie i wydaje mi się, że one jak na trzydzieści cztery to są spore.
Nie hałasuj.
Nie wiem, i takie czarne właśnie spodnie do tego dobrałem.
To jest y, Lindex, trzydzieści cztery rozmiar.
Ale wejdziesz chyba, nie?
Zobaczymy.
Z dodatków udało mi się znaleźć taki pasek, który jest skórzany, o dziwo, i jest klasyczny i mam takie coś fajnego tutaj, takie dyndolce, takie srebrne, nie wiem, czy to będzie widać.
O, proszę. Klasyk. O. Fajne. O, ładne bardzo. Bardzo mi się podoba ta stylizacja. Mam nadzieję, że wejdę w spodnie. Jak wejdę w spodnie, to będzie super.
I no, no i to, to tyle, co udało mi się złapać i miałem dziewięćdziesiąt sześć złotych chyba wydałem, więc jakby cztery złote mieliśmy w zapasie.
I ile wydałeś? dziewięćdziesiąt?
Słuchajcie, Aha poszła mierzyć już swoją pierwszą stylizację. Ja cały czas siedzę i trzymam kciuki, żeby weszła w spodnie, bo jednak trochę poszalałem z tym trzydzieści cztery. Zapraszamy do studia. Start! Ej, super to wygląda.
Ale nie weszłam w czapkę. Jest jakiś rozmiar chyba dziecięcy.
A...
S K.
Kurczę.
Nie, nie mogę na moją głowę tego wsadzić, niestety, a bardzo mi się podoba.
Ale super to wygląda moim zdaniem, bardzo dobrze to wygląda. Jeszcze Asia do tego, Asia pokaż do góry nogę, bo chyba trochę tak, a może zniżę kamerę.
A możesz...
No i co myślicie na ten temat? Ja myślę, że spoko, taka trochę paryżanka Asia. Żeby ten beret na ciebie wszedł, to w ogóle by było super. Weszłaś w te spodnie i wyglądasz w nich, powiem ci, no szprycha.
No, powiem wam, że to jest tak, że jakbym siadła, to myślę, że mi wszystko pękło.
To nie siadaj.
Bo ogólnie on nosi rozmiar trzydzieści osiem, więc jak jeszcze by było trzydzieści sześć, to jeszcze jako tako, ale trzydzieści cztery, to wiecie. To...
Ale powiem wam, że to były jedyne, jedyne...
Ale się zapięłam, o dziwo jestem zapięta tutaj, więc ten pasek absolutnie jest niepotrzebny, bo to wszystko mi trzyma. Ale pasek fajnie, pasuje bardzo, no podoba mi się wszystko.
Ale to do stylizacji.
Spodnie są takie bardziej rozszerzone na dole, myślałam, że będą bardziej rurki.
No nie, o to.
Ogólnie nie przepadam i mam bardzo szerokie uda i nie zawsze, jak można zauważyć, noszę takie dłuższe rzeczy, więc nie wiem, czy bym się odważyła.
Ale ładnie wyglądasz, ja bym brał, piękna.
Czy, czy bym się odważyła?
Materiał na żonę, moi drodzy. Idealny. Same plusy, zero minusów.
Ale bardzo mi się podoba, więc daję takie no dziewięć. dziewięć ze względu na to, że no jak można kupić trzydzieści cztery spodnie osobie, co nosi trzydzieści osiem.
Asia, bo to były jedyne spodnie, które podobały mi się generalnie w całym tym lumpie i przeglądałem dużo i wszystkie wyglądały tak samo, a te były takie wow.
Ale dziewięć to jest chyba, chyba najlepsza ocena jak na razie w challenge lumpeksowym.
Tak?
Chyba nie było nigdy takiej oceny wysokiej, no.
Czyli ci się podoba?
Tak. Szkoda, że ta czapka nie weszła, bo mi się ona podoba.
Jezu, widzicie?
Naprawdę bym w niej chodziła.
No mi też strasznie się podobała, ale nie wiedziałem, że czapki mają rozmiar.
Dobra.
Zostajesz w tej stylizacji, rozumiem, do końca filmu.
No tak, no nie mam wyboru. Także teraz tobie pokazuję, co ja zakupiłam dla ciebie. Więc pierwsza koszula jest marki Levi's, taka szara.
Ej, super jest. Ej, totalnie w moim stylu generalnie.
Taka, niby to jest M K, ale ona jest bardzo duża, prawda?
No jest duża, ja bym w nią wszedł, więc spoko.
Yy, dwadzieścia osiem złotych kosztowała, więc uważam, że jak za taką... W ogóle rzadko można kupić z Levisa i ona jest taka w sumie...
Mega spoko cena. I ona jest jeszcze z podszewką, a nie, ale taka jest grubsza bardzo.
Ale w sumie naprawdę rzadko można znaleźć coś takiego w lumpeksie na jakby no, na dostawę to się tylko trafia, także fajnie, że byliśmy rano.
Bardzo fajna, no.
Myślę, że będziesz, potem jak będzie dobra, to będziesz jeździł.
Jeszcze w moich kolorach. Asia, jestem proud of you.
Następnie miałam dylemat, bo znalazłam dwie koszulki, obie są nowe z metkami i obie są tej marki samej, Premium Basic.
O. No bogato.
No a wiecie, Paweł jest premium chłopak.
Ja jestem premium zawsze.
No i ogólnie biała była w rozmiarze L, a czarna była w rozmiarze M i wiem, że Paweł woli czarną, ale jak nie wejdzie w tą M-kę, żeby nie była za krótka, więc kupiłam mu po prostu dwie do wyboru, żeby chłop se mógł wybrać, a wiem, że ci się potem takie i tak przydadzą, więc nowe z metkami, no to nówka sztuki nieśmigane.
Ja wejdę, ale wolę takie większe. No.
Kosztowały dwadzieścia sześć złotych i w ogóle ta firma sto pięćdziesiąt siedem, ona jest bardzo często w lumpeksach i ja nie wiem, czy ona jest droga, czy ona jest tania, no ale jeżeli to jest Premium Basic, a zobacz, to jest super jakości są te koszulki, takie naprawdę fajne, nie?
Na bogato, Asia. No. Trzeba ją sprawdzić. O, powiem wam, że no mega. I one mają, są takie, co jest, to jest elastan?
Sprężyste.
Coś takiego, że takie są no bardzo sprężyste.
Tak. Kupiłam spodnie i to były jedyne spodnie, które były w rozmiarze Pawła mniej więcej, bo wszystkie były tak ogromne. No i uwaga, to, to jest te moje faux pas, bo nie ogarnęłam, że tamto jest jeansowe i to jest jeansowe.
No bo ja mam chude nogi niestety.
To są spodnie z Zary. Takie...
A Dominik takich nie ma przypadkiem? Wydawało mi się, że Dominik takie ma nawet.
Nie, chyba nie ma. To są takie jeansy z Zary, więc yy, fajne.
Ale fajne.
I tu jest taki rozcięcie, jakiś tutaj taki nadruk.
Forever Young, cały ja.
I tutaj właśnie też jest taki napis, także one są takie w miarę na czasie, że takie wyglądają, jakby były ze sklepu. Prosto dwadzieścia osiem złotych one kosztowały.
No ładne. Też tanio bardzo.
To zapraszamy do przymierzenia.
No dziękuję. A ty chodzisz z metką jakby.
Tak, i właśnie mnie strasznie uwiera. Jesteś zadowolony?
No. No powiem ci, że...
Hmm. Szaleństwo. No a ja nie chciałam takich kupować dla ciebie szalonych rzeczy, bo było dużo fajnych, ale ty przecież byś potem w życiu nie ubrał jakichś takich koszul czy takich rzeczy, wiesz? Wolałam ci kupić coś basic, co założysz. Bo w ogóle wybraliśmy, że Paweł założy białą koszulkę, bo ona jest luźniejsza, większa, ale ta y, M K też nie jest mała, po prostu będzie krótsza.
Ja jeszcze mam y, zarąbiście dopasowane skarpety do tej stylizacji, moim zdaniem.
No to się bardzo cieszę.
No to powiem ci, że całkiem, całkiem mi się też podoba.
Uuu, podoba mi się.
W sensie bardzo podoba mi się...
Ale to też...
Odrzuciłem telefon tylko.
No.
Eee, bardzo podoba mi się koszula. Naprawdę jest super i ja w tej koszuli już wiem, że będę chodzić na maksa.
Zarąbista. Na pewno będziesz chodził, pasuje ci.
Super. Te spodnie też są spoko. Są trochę duże, bo ja w sumie tutaj to tak, no, mam dużo jeszcze miejsca, ale są bardzo fajne i podoba mi się ta dziura na kolanie.
Aha.
Trochę jest taka duża, ale jest spoko.
Że duża trochę. Ale w sumie fajne.
I też pasuje chyba do tych butów, jeszcze mam takie crazy skarpetki białe do tego długie.
Ej, fajnie ci w niej, ale ta koszula w ogóle super, ale ta koszulka też ekstra.
Ta koszula jest sztosem i ta koszulka też i w ogóle jest bardzo przyjemna w dotyku. W sensie no, nie spodziewałem się totalnie, że ubierzesz mnie tak, żebym mógł wyjść z chaty, w sensie, że to będzie takie totalnie w moim stylu, no i powiem wam, że no tak mogę Normalnie easy na imprezę i na wszystko.
Ale ta koszula taki sztos, sama bym taką chciała. Trochę jestem zła, że połączyłam dżinsy dwa ze sobą. Raczej nie lubię tego, chociaż to nie wygląda źle.
Ale to wygląda tutaj akurat dobrze, tylko ja może wyjmę koszulkę ze spodni, bo wyglądam, jakbym był w ciąży. A nie jestem, nie? Eee.
No, nie wiemy.
Nie, spoko.
No ale jeszcze musisz ocenić od jeden do dziesięciu.
Poszczególne elementy czy całość?
Całość, musisz jako całość niestety.
No to powiem ci.
Bo wiem, że koszula byłaby dziesięć na dziesięć pewnie.
Koszula jest w ogóle piętnaście na dziesięć. Trochę ma krótkie rękawy, ale spoko.
Ale to właśnie fajny ma efekt, że to jest podwinięte.
No, podwinąłem, nauczyłaś mnie.
<laughs>
Jeszcze ewentualnie zrobiłbym tak, że wsadziłbym to i tutaj dał jakąś sznurówkę, to by było w ogóle sztosem.
Aha.
Ja bym ocenił tę stylizację na dziewięć, bo naprawdę bym tak wyszedł.
Uuu. Yeah! Wyszedł nam challenge.
Totalnie nam wyszedł ten challenge, moim zdaniem.
Czyli zostawiasz wszystko?
Zostawiam wszystko, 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 wszystko. Super.
Nie zmarnuje się.
A ty co? Nie, ale ty nie dostałeś czapki, bo jest za mała.
Ja czapki nie i spodni, no ja bym w takich chodziła, ale po prostu czuję się bardzo niekomfortowo, bo tak mi w pupę się wpinają. No to w takim razie zapraszam Was, pamiętajcie, żeby wbić do Pawła na film, bo właśnie się pojawił w tym samym czasie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!